Porucznika Józefa Dambka i jego podkomendnych, którzy oddali życie w obronie ojczyzny i Kościoła katolickiego. Dzisiejsze spotkanie, Święto Gryfa Pomorskiego, to spotkanie wielkiej rodziny ludzi, dla których wartości patriotyczne, Polska są bardzo ważne.
Nie mogę kochać Twojego świata, nie kochając na pierwszym miejscu mojej ojczyzny. Proszę więc, ześlij na nią błogosławieństwo Twoje. Niech rozkwita w pokoju i sprawiedliwości. A ja niech poznam wszystkie moje wobec niej obowiązki i z Twoją pomocą je wypełnię. Amen.
Będzie jeszcze wiele wystąpień osób znacznie bardziej ode mnie godnych upamiętniania Józefa Dambka. Ja chcę powiedzieć bardzo krótko. Gestapo chciało go pojmać żywym lub martwym. W tym celu zorganizowano zasadzkę. W taki sposób traktowano tych najbardziej godnych, którzy najbardziej zasłużyli się Polsce. Osoba, która w tak strasznych warunkach prowadziła działalność dywersyjną, wywiadowczą ku pożytkowi, ku potędze państwa polskiego, która zawsze wierzyła, że to państwo nie upadło, nie zginęło, że się odrodzi, że będzie silne. Taka osoba powinna być czczona przez wszystkie pokolenia. I mam nadzieję, że tak będzie zawsze, pomimo tych przeszkód, pomniki, które będą wznoszone, krzyże, które będą upamiętniały pamięć takich właśnie osób jak świętej pamięci porucznik Józef Dambek, jak jego towarzysze, będzie wieczna. Dziękuję.
Gdy walczymy o nowe miejsce, sprzeczamy się, czy ono jest odpowiednie, czy nie, to to jest niezbyt dobra wizytówka i to jest hańba. Że trzeba walczyć o pamięć, walczyć o prawdę historyczną i walczyć o to, żebyśmy mogli się dzisiaj tutaj spotkać. Nie da się nie powiedzieć i przypomnieć, że gdyby nie determinacja Romana, organizacji i nas wszystkich, nie byłoby nas tutaj tak wielu, bo różnie to bywało w różnych latach. Mamy piękne rocznice żołnierzy Armii Krajowej, Sybiraków, którzy z nami są, Gdynian wysiedlonych, Państwa Podziemnego. Świętujemy wszelkiego rodzaju rocznice. Ale ja mam nadzieję, że to nie będą tylko puste slogany, a osoby, które tutaj są, świadczą o tym, że zależy im na tym, aby ta pamięć była pielęgnowana. Nie tylko w święta mamy mówić pięknie i pamiętać o tym, że Piłsudski powołał marynarkę polską, którą dzisiaj nie wiem, czy jeszcze jesteśmy w stanie utrzymać, że zbudowaliśmy Gdynię.
3 dni temu obchodziliśmy ustanowione jeszcze przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego święto żołnierzy wyklętych. Porucznik Józef Dambek formalnie żołnierzem wyklętym nie był, dlatego że to określenie jest zarezerwowane dla tego pokolenia, które zostało wymordowane po wkroczeniu Armii Czerwonej do Polski w ramach podziemia powojennego. Ale los, jaki spotkał porucznika Józefa Dambka, dokładnie pokrywa się we wszystkich możliwych cechach właśnie z tym, co spotkało żołnierzy wyklętych. Jest w tej strasznej historii wszystko, co piękne i wzniosłe, i podłe, i niskie. Jest heroizm, jest bezinteresowna walka o ojczyznę, jest poświęcenie, jest przyjaźń, jest też i osamotnienie, a na końcu zdrada i śmierć. Śmierć z rąk gestapo po zadenuncjonowaniu przez agenta, najpierw gestapo, później NKWD i później współpracownika władzy komunistycznej.